Dzień dobry, witam ponownie w kolejnym live'ie z cyklu Za kulisami Channeling Praktycznie. Dzisiaj moją gościnią jest Monika Fałowska. Monika miała już doświadczenie wcześniej w pracy z intuicją, ponieważ korzystała z kronik Akaszy. Niemal 3 lata chodziła wokół przestrzeni channeling praktycznie, by dotrzeć. Szukała różnych innych rozwiązań. Dzień dobry, witajcie serdecznie. Szukała różnych innych rozwiązań. Ale jak to się mówi, co jest przeznaczone, to i tak cię znajdzie. I dokładnie z Moniką tak było. Ja chwilę poczekam na Was, żebyście się tutaj cudownie nam zgromadzili. Monia już pracuje, wspiera innych, w tym momencie robi głównie channeling. Ja ją pewnie zahaczę o to, jaka jest różnica między channelingiem a kronikami Akaszy, bo to jest bardzo częste pytanie, które dostaję. I to jest o tyle, dzień dobry, o tyle pomocne, żeby zrozumieć, bo krąży wiele mitów na temat zarówno samych kronik, jak i channelingu, dlatego też chciałybyśmy tutaj porozwiać pewne wątpliwości. Dzień dobry, Monia, zapraszam Cię bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Cześć, witam Cię.
<laughs> Jak się cieszę, że tutaj technikalia nas wspierają. Tylko w pierwszym live'ie wywaliło nas 3 razy, więc miejmy nadzieję, że tutaj <laughs> popłynie bardzo dobrze. Cześć, dzień dobry, Monia. Ja bym chciała tutaj dać Tobie przestrzeń, żebyś na początku opowiedziała, co Ty wspaniałego robisz z innymi, jakie czary mary, <laughs> jaka Twoja misja Ci przyświeca.
Więc tak jak w zapowiedzi zapowiedziałaś pięknie, że jestem coachem transformacyjnym i na dzień dzisiejszy moja ścieżka zawodowa tak wygląda, że prowadzę takie bardzo transformacyjne sesje online, indywidualne. Channeling połączony z elementami ustawień hellingerowskich.
A jeżeli chodzi o moją misję, to tak dla mnie to jest takie zawsze niewygodne pytanie, bo <laughs> muszę się określić, a ta misja tak naprawdę ona cały czas gdzieś ewoluuje.
Tak jest.
Ale jakbym miała to określić takim jednym zdaniem, to moją misją jest sprawiać, by ludzie czuli się lepiej, by żyło im się lepiej, świadomiej, bo jeżeli wszyscy ludzie będą świadomi, to będzie to wpływało na całą resztę świata i dzięki temu świat będzie lepszy.
Tak jest. Tak jest, a potrzebujemy tego bardzo w obecnym świecie. Bardzo. Monia, to ja w takim razie, ja już tutaj w zapowiedzi wspominałam bardzo króciutko, że ty już z intuicją pracowałaś, zanim dotarłaś do mnie na kurs, bo wcześniej pracowałaś z Akaszą. Jakby o samej Akaszy nie będę chciała, pewnie jakby ten wątek przez chwilę ruszymy, żeby tej widzowie, którzy nie oglądali cię na YouTubie, mogli w ogóle dotknąć tego tematu, ale chciałabym się skupić na channelingu, bo zapewne też się z tym spotykałaś, że wiele osób ma poczucie, że channeling jest tylko dla wybranych, że tylko niektórzy potrafią to robić. Jak to było u ciebie z tymi pierwszymi próbami channelingu podczas kursu? Czy w ogóle miałaś wrażenie, że jest jakoś inaczej?
Na pewno było inaczej, bo było lżej, aczkolwiek ja nie miałam za bardzo z tym problemów większych, bo ja już miałam doświadczenie i to bardzo duże, bo już parę miesięcy wcześniej czytałam kroniki, ale też mój kurs kronik sam obejmował tam chyba 30 godzin praktyk, więc no, byłam już rozeznana w tej pracy. Więc to, jakbym mogła powiedzieć o różnicach, to tutaj w channelingu poczułam tą lekkość. Tak bym to nazwała, tak bym to powiedziała. Co też było właśnie moją intencją tutaj u Ciebie na kursie, żeby odzyskać tą lekkość w pracy, bo trafiłam do Ciebie w momencie, gdzie stwierdziłam, jak ja mam dalej czytać kroniki Akaszy, to ja rzucam to w cholerę. <laughs> I nawet moja wiadomość pierwsza do Ciebie, zanim zapisałam się do Ciebie na kurs, była taka, czy sposób połączenia jest taki sam jak w kronikach. Bo stwierdziłam, że jeżeli odpiszesz mi, że tak, że też mamy tą super wspaniałą, zajebistą modlitwę, to stwierdziłam, że to dobra, to podziękuję, to nie przyjdę.
Mhm.
Ale okazało się zupełnie inaczej i odzyskałam faktycznie tą lekkość i dalej tutaj jestem i kontynuuję tą ścieżkę właśnie bycia coachem, pracy z innymi. No, powiem tak, że kroniki Akaszy mnie wykończyły. Tyle. <laughs>
A powiedz tak dla naszych widzów, czy masz poczucie, że informacje z kronik i z channelingu są inne?
Ja bym powiedziała tak, że właściwie poruszamy się chyba w tym samym polu, aczkolwiek ja jak czytałam te kroniki i zaczęłam odczuwać już, że coś jest nie tak, to zrobiłam swoje własne śledztwo. Oczywiście na tyle, ile to było możliwe. Ja też jestem niespełnionym dziennikarzem śledczym, więc <laughs> ja zrobiłam swoje własne śledztwo, nie polegałam na tym, co mi ktoś powiedział, czego mnie ktoś nauczył, tylko po prostu sama sprawdzam informacje. No i te informacje, które znalazłam, ale nie będę tutaj mówić o tym publicznie, każdy po prostu może sobie sam znaleźć, spowodowały to, że właśnie miałam ochotę to rzucić.
Mhm. To teraz zasiałaś takie <laughs> ziarno, będą teraz szukały osoby, które są zainteresowane. Channeling jest zajebisty, naprawdę. Powiem Wam, że naprawdę channeling jest super, lekki, przyjemny. Możecie dostać ekstra wiadomości, szyte na miarę, rozwiązania, ale o tym właśnie będziemy tutaj rozmawiały. Monia, ja też wspomniałam na samym początku, że Ty 3 lata krążyłaś wokół kursu, bo pierwsze pytanie, jakie mi zadałaś o kurs, to było 3 lata wcześniej, potem długo Ci nie było, nie było, nie było, a ja tak jak sobie się z Tobą podzieliłam i miałam cały czas poczucie, że my się jeszcze spotkamy. Nie wiedziałam jak, nie wiedziałam kiedy, ale wiedziałam o tym, że my się jeszcze spotkamy. I potem po 3 latach do mnie napisałaś wiadomość i sobie myślę, niewiarygodne, po prostu to czucie jest niewiarygodne. <laughs>
Tak, ja trafiłam do Ciebie, bo też wtedy byłam po jakimś odczycie swoim u kogoś i tam usłyszałam, że mogłabym zajmować się channelingiem, że mam taki potencjał oczywiście, bo tu cały czas mówimy o tym potencjale, który możemy zrealizować, bądź nie. No i ja 3 lata nie chciałam podążać tą ścieżką. Podążałam inną. Powiedzmy, że błądziłam. Aż w końcu właśnie trafiłam do Ciebie. No a 3 lata wcześniej byłam zapisana, bo byłam już nawet na liście, ale się wypisałam w ostatniej chwili, jak już były <laughs> zapisy. No to nie był ten moment. To nie był ten moment i teraz z perspektywy czasu myślę, że trafiłam do Ciebie w idealnym momencie, bo ten proces, który przechodzimy na szkoleniu, sam własny, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe, bo tak to nazwę, nie lubię używać takich określeń jak uzdrowiciel, ale to powiem w cudzysłowie, że uzdrowiciel musi być uzdrowiony. Jak chcesz prowadzić innych, to musisz mieć porządek w swoim ogrodzie, bo nie będziesz mógł pomagać wyrywać chwastów u kogoś innego, jak nie masz u siebie przykładu.
Tak.
Więc no to nie była łatwa ścieżka i kurs się zakończył chyba w czerwcu. Ja skończyłam tą edycję, w której byłam u Ciebie? To jest 7 miesięcy chyba, tak? No i ja od 7 miesięcy jestem cały czas w procesie.
Ale nie zmieniłabym niczego. Jestem bardzo wdzięczna. Bywały bardzo ciężkie chwile, bo miałam bardzo dużo tych rzeczy do ogarnięcia w swoim ogrodzie. No ale nic bym nie zmieniła. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna za tą drogę. I też w Biblii było kiedyś takie powiedzenie, taki tekst: nie siej swego ziarna między ciernie. I o co tutaj chodzi? Bardzo mi się podoba to zdanie, że najpierw właśnie musisz pozbyć się tych swoich złych nawyków, oczyścić właśnie swoje serce z tych wszystkich chwastów, aby można było przyjąć to nowe ziarno, czyli to nowe życie, żeby ten potencjał się rozwinął. Ale nie możemy tego budować na starym. Więc jakby no, moje życie stare umarło i tam narodziło się zupełnie nowe. Jestem zupełnie, zupełnie nową osobą. Na pewno pamiętasz, jaka byłam, jak przyszłam do ciebie. W ogóle poprowadzenie jakiegoś live'a to, czy wystąpienie, to w ogóle nie wchodziło w grę. Teraz jestem w zupełnie innym miejscu i jestem wdzięczna za to.
To prawda. Tutaj właśnie poruszyłaś też ważny wątek, że ta własna przemiana, która też się odbywa w kursie, jest jakby właśnie kluczem do tego, żeby przygotować cię. Wiadomo, że my nie jesteśmy w stanie wyczyścić wszystkiego, bo to jest podróż do końca życia, ale na tyle, na ile jesteś gotowa, żeby zaprosić osoby, które gotowe są na ciebie w tym stanie świadomości, żeby przyjść, jest bardzo w porządku. I ja bym chciała, Monia, w takim razie wrócić do kursu. Czy była jakaś jedna rzecz, może więcej rzeczy, ale taka jedna rzecz, która cię najbardziej zaskoczyła w samym kursie? Czy to jest forma, czy to jest jakieś twoje doświadczenie, czy to jest grupa, czymkolwiek to jest.
Na pewno takim najlepszym momentem w całym kursie była ta twoja metoda połączenia. To jest po prostu, to jakby ktoś mi kamień z serca zdjął. Wtedy poczułam taką ulgę, że jejku, to może być proste. To może być naprawdę proste, to może być takie zgodne ze sobą, nie trzeba się z tym siłować i że to jest takie naprawdę naturalne. I co tutaj jeszcze mogłabym dodać? Na pewno to nie jest tak, że skończymy ten kurs i na tym nasz poziom channelowania się kończy, bo u mnie do dnia dzisiejszego to się cały czas rozwija, ja cały czas odkrywam w sobie <laughs> nowe funkcje, wychodzę na coraz jeszcze wyższy poziom tego channelowania. Też nawet moje przygotowania do sesji z innymi teraz wyglądają inaczej niż kiedyś, bo ja to robię totalnie na luzie, bo jeżeli chodzi o Kroniki Akaszy, to przygotowanie było naprawdę dla mnie ekstremalne.
A teraz ja sobie zakładam słuchawki, podnoszę swoje wibracje, słuchając jakiejś super <laughs> muzyki takiej, powiedzmy DJ Bobo, no i idę i czytam i lecę na flow i jest naprawdę, ten przekaz jest świetny i najważniejsze jest to, że po tych sesjach ja czuję się wspaniale, że zrobiłam coś dobrego, nie czuję się wypompowana z energii jak wcześniej, tylko naprawdę, naprawdę to jest takie satysfakcjonujące.
Ile w tym radości jest, co?
Tak, i to było właśnie moją taką intencją, żeby odzyskać lekkość i radość z pracy. I naprawdę mam bardzo dużo radość z tej pracy teraz.
Kurczę, jak o tym mówisz, to sobie teraz tak myślę faktycznie mieć jakby, jak robię sesję, mam w tym radość, jeszcze z takim poczuciem, że to jest takie precyzyjne, takie w punkt, że naprawdę ta osoba wychodzi z sesji, ma takie poczucie, Jezu, ja naprawdę wiem, co mam robić. To jest po prostu, ach.
Tak, ja bym powiedziała, że to tak działa jak laser. Przestajemy szukać po omacku, nie papramy się w tym, jak <laughs> niektórzy mówią, moje ulubione słowo, że papramy się w tym szambiczku non-stop. Już nie wiemy, gdzie szukać, co tu zmienić, a tutaj dostajemy konkret. Konkret, co zmienić. Jak laser. Naświetlamy to i już wiesz, co robić.
Tak jest, tak jest. A pamiętasz, Monia, jakąś jedną sytuację czy jedną rzecz, którą channeling u ciebie zmienił na kursie? Taki moment, w którym miałaś wrażenie, że oż kurde, jakiś wgląd.
Zmienił u mnie to, że stałam się bardzo uważna, bardzo uważna i przestałam ignorować tą swoją intuicję, tylko naprawdę nie robię teraz już nic wbrew tej mojej intuicji, jak mi podpowiada, że kurczę, nie idź tam, to nie tam, no to ja tam nie idę. I to w każdej sytuacji życiowej, naprawdę. A wcześniej ja to ignorowałam. Widzisz, ja bardzo długo czytałam te kroniki, mimo że czułam, że coś jest nie tak, ale dobra, brnę w to, to jest fajne, no super. <laughs> Daleko nie zajdziemy, nie słuchając tej intuicji swojej.
To prawda. To tak jak jesteśmy przy intuicji, to teraz przyszła mi taka myśl, bo ja dostaję dużo maili od osób, które bardzo ciągnie channeling, ale się bardzo wahają, bo czy na pewno ja umiem, czy na pewno to dla mnie, czy może ja nie mam jakiegoś daru, albo nie jestem jakimś wybrańcem. Co byś takiej osobie, która się waha, powiedziała?
Żeby nie pisać maili, tylko przyjść.
No taka prawda, jeżeli pojawił się w głowie twojej ten pomysł, Boże, pomysł, to nawet nie jest pomysł, to taka inspiracja chyba, nie?
Inspiracja. Tak jest.
To prędzej czy później i tak trafisz na ten kurs. Znajdź sobie tylko odpowiedni czas, kiedy będziesz mieć przestrzeń, bo i tak na niego trafisz. No to jak ja, no 3 lata musiałam przejść swoją drogę, żeby tutaj wrócić do ciebie.
Mhm.
Ja też wierzę, że nie bez powodu nam się pojawiają właśnie, ktoś nam się wyświetli czasem, tu jakaś oferta, tu coś zobaczymy. Także nie piszcie maili, przyjdźcie.
To prawda. A powiedz mi, Monia, czy ty wierzysz też w to, że kiedy mówimy nie mam czasu, nie mam pieniędzy, nie mam wsparcia, to jest tak naprawdę wewnętrzne poczucie braku gotowości do zmiany, czy to są faktycznie okoliczności, które mogą ograniczać? Jak ty to czujesz?
A właśnie teraz mi uświadomiłaś mi coś, że ja u ciebie zaznaczyłam kiedyś, że nie przyszłam, bo chyba finanse. Tam była taka ankieta.
Tak.
Nie, to w ogóle nie chodziło o finanse. Jak chcesz, to te pieniądze zawsze się znajdą. Też, że nie mam czasu. Każdy ma 24 godziny. Od ciebie zależy, jak wykorzystasz ten czas. Możesz wykorzystać to na scrollowanie mediów społecznościowych i innych rzeczy, a możesz wykorzystać na naukę i przekuć to na swoją zawodową ścieżkę serca.
To prawda, to prawda. A powiedz mi, Monia, jeszcze, bo ja tak bardzo mocno wierzę w to, że my dokładnie trafiamy na takie grupy, na jakie mamy trafić, na takie osoby, z którymi mamy być. Czy tak z perspektywy czasu, no bo 7 miesięcy to już jest kawał czasu, faktycznie te pół roku po kursie jest takie najistotniejsze, chociażby dlatego, że się integruje wiele rzeczy i mogą jeszcze wiele rzeczy się zmienić. Czy z perspektywy osób, z którymi pracowałaś i tych odczytów, które miałaś, które są dla Was mega aktualne przez najbliższy jeszcze rok, to trzymasz kontakt z kimś? Jakby masz takie poczucie, że masz oparcie w tej grupie?
Tak. Tak, i to czasem właśnie dostaję wiadomości, teraz dostałam życzenie świąteczne, także grupa była bardzo trafiona, świetnie się uzupełniałyśmy. Ja też naprawdę zrobiłam dziesiątki tych szkoleń już w swojej karierze i zawsze mi coś nie pasowało. Właściwie z nikim nie mam kontaktu, a były to takie grupowe szkolenia. A teraz no nawet mamy te masterclassy u Ciebie, gdzie możemy się spotkać, możemy się zobaczyć, zrobić aktualizację systemu <laughs> u Ciebie pod Twoim okiem, czy nie zbaczałem przypadkiem ze ścieżki. No i te odczyty, które były, ja cały czas mam je pozapisywane na karteczkach, bo ja sobie zapisuję najważniejsze rzeczy i one cały czas pracują i nawet tutaj przed sobą mam też.
No to nie jest tak, że dostaniemy ten przekaz i on na drugi dzień to się wszystko zrealizuje, że to dotyczy tego, co się wydarzy w najbliższym tygodniu, bo to naprawdę czasami po paru miesiącach jest dokładnie to, co było w tym przekazie. Nawet nie wiem, czy pamiętasz mój słynny odczyt u ciebie na zajęciach w czasie burzy.
<laughs>
To jest po prostu legendarne.
Tak. Opowiesz o tym? Bo to jest naprawdę mega ciekawe, jak świat też pokazuje pewne rzeczy.
Tak. Mieliśmy odczyty w parach, prawda?
Tak.
I u mnie tutaj w tym rejonie, w rejonie Polski zaczęła się w tym czasie straszna burza, po prostu gromy z jasnego nieba były. I wywalało mnie chyba za 4 razy z tego odczytu. I ja mu mówię dziewczynie, której channelowałam wtedy, ja mówię, wiesz co, tutaj tak wali tymi piorunami, to się u ciebie wydarzy, będzie po prostu jak grom z jasnego nieba, będzie lało, będzie burza i zobaczysz, tak właśnie będzie. I ona po paru tygodniach chyba mi pisze, że dokładnie tak się wydarzyło. Była na imprezie pod gołym niebem, padał deszcz, były pioruny, odwraca się i stoi on, bo to akurat wtedy chodziło o mężczyznę, i mówi, i dokładnie było tak, jak mi powiedziałaś.
Była burza.
No to pamiętam to i chyba nie zapomnę tego odczytu do końca życia. Jeszcze ja taka zestresowana próbuję się dostać z powrotem na ten odczyt, a dziewczyna, której channelowałam, wyluzowana totalnie, wszystko przyjmuje, bez stresu. To było niesamowite.
To prawda, to prawda. A powiedz, Monia, jak sobie tak wracasz pamięcią do całego kursu, bo ja bardzo często podkreślam w kontekście jakby o tym kursie bardzo trudno się mówi, bo ten kurs potrzeba doświadczyć, żeby naprawdę widzieć, o czym my mówimy. I jakby staram się wyciągać z Was takie informacje, żeby wpłynąć na wyobraźnię naszych słuchaczy, żeby mogli sobie chociaż w jakimś tam kawałeczku poczuć. Jak sobie wspominasz formę samego kursu, co Cię ujęło najbardziej w tej formie? Co jakby dla Ciebie było najbardziej wspierające w tej formie kursu?
Że było praktycznie najwięcej tej praktyki, że od razu przechodzimy do działania bez zbędnej teorii. To też spotkania między zajęciami z uczestniczkami, wspólne odczyty. No i ten proces własny, gdzie było bardzo dużo tych praktyk, które nam tam robiłaś. To nie była taka sucha wiedza, bo to channeling to nie jest coś, czego należy się uczyć z książek, to po prostu trzeba czuć.
Nie wiem, chyba to jest wyczerpujące.
A powiedz mi w kontekście samych materiałów teoretycznych, bo ja nie lubię opowiadać o teorii, bo no to jest dla mnie po prostu zabiera to czas na cenną praktykę. Jak sobie kojarzysz materiały, to czy materiały wydały ci się wystarczające na tamten czas?
Tak.
Skrypty, workbooki.
Tak, to było bardzo długie. <laughs> Bardzo długie w sensie takim, że niczego tam nie brakowało. Dostaliśmy te materiały i północy od razu spędziłam, żeby to wszystko przeczytać, bo byłam taka ciekawa. Ale jeszcze czasami sobie wracam do tego. Mhm.
Czyli się przyda.
Jest bardzo fajne też techniki różne tam nam podałaś. Także to było wystarczające. Nie brakowało mi tutaj nic w tym. Super. I wszystko było jasno napisane.
Cudownie. A powiedz mi, Monia, gdybyś miała tak w skali od 1 do 10 określić, jaką czujesz różnicę w korzystaniu ze swojej intuicji teraz, po kursie, po tym czasie? Gdzie 1 to jest w ogóle, 10 to jest mistrz połączenia.
Dałam 9.
O, ho, ho, ho.
Bo mistrzem jeszcze nie jestem i pewnie nigdy nie będę, ale jest naprawdę ta moja intuicja na bardzo, bardzo wysokim poziomie. No i cały czas ona się rozwija. A zaczynałam, jak miałam, nie wiem, 2.
O, rzecz, naprawdę 7 punktów to dużo. To dużo, ale to ta praktyka, naprawdę ta praktyka to robi dużą robotę. Potem się jednak uczymy tego kodowania. Kurczę.
Tak, trzeba praktykować. Jak nie będziemy praktykować, no to też to nie będzie się rozwijać.
Bo to jest właśnie najciekawsze, że ten umysł nam cały czas nawija, że my nie damy rady, przecież tak jak każdy z nas, ja też tego doświadczałam przed odczytem, a czy będę widziała? A czy na pewno to popłynie? Nie? Kojarzysz takie obawy? <laughs>
Ja miałam tak, że no to jak już wspomniałam, trafiłam do Ciebie, jak już czytałam jakiś czas kroniki, więc u mnie odbieranie tych przekazów troszeczkę inaczej już wyglądało. I gdy większość dziewczyn opisywała właśnie swoje przekazy na symbolach, ja tego nie miałam, ja już miałam gotowe zdanie, już miałam taką gotową interpretację. Bo właśnie miałam już tą intuicję troszeczkę rozwiniętą bardziej już miałam doświadczenie w poruszaniu się w tych przestrzeniach.
I wtedy sobie myślałam, czy ja właśnie nie robię czegoś nie tak, że ja nie mam tych symboli. No ale to jest tak, że w końcu każdy później jest w stanie coraz szybciej to interpretować. I właśnie o to chodzi, żeby to tymi pełnymi zdaniami już opisywać, nie tylko symbolami.
Tak. To jest tak, jak Wam mówiłam o tym, że nauka, no właściwie nie tyle nauka, bo my channelujemy, ale aktywacja tego channelingu jest jak nauka języka obcego. Na początku pojedyncze słówka, widzę symbole, kody, nie wiem na początku o co chodzi, a potem zaczynam płynnie mówić i to po prostu płynie, o, od razu wiem, tu mi się składa, nie? Masz teraz tak poczucie, że jak robisz sesję, to masz taką swobodę, że widzisz obraz i czasami przychodzą ci od razu już gotowe rozwiązania?
Tak, tak. Ale to też zależy, bo czasami jest tak, że mam obraz i jeżeli go nie opiszę prawidłowo, to nie pójdziemy dalej.
Tak.
<laughs> Tutaj nie można zatrzymać nic dla siebie, wszystko trzeba powiedzieć, bo jakby to nie jest nasze, tylko to jest tej drugiej osoby i ona to ma to wszystko usłyszeć, więc mamy tą stop klatkę.
<laughs> Znaczy,
Jeżeli nie opiszemy tego prawidłowo, nie pójdziemy dalej.
to prawda. Monia, to tak na zakończenie przyszło do mnie, to od razu Cię do tego zaproszę. Jeżeli poczujesz, że nie chcesz, to po prostu mów, jak wiadomo, że nie masz ochoty i już. W jaki sposób mogłabyś zachęcić osobę, która właśnie się waha nad kursem? Jakby co byś powiedziała jej takiego, żeby ona stwierdziła, dobra, kurde, wchodzę to całe.
Zachęciłabym w ten sposób, że jeżeli nie przyjdziesz teraz, to i tak przyjdziesz później. Więc oszczędź sobie tego czasu, bo to do ciebie wróci, skoro ta ścieżka się przed tobą pojawiła. Bo być może stanie się to twoją jakąś przepustką właśnie do tej zawodowej ścieżki serca, tak jak ty to opisujesz. Bardzo fajnie. Też niekoniecznie będziesz robić sesję tylko channelingu, może właśnie tak jak ja, będziesz to łączyć z czymś i będą to bardzo wartościowe, unikatowe sesje, jakich na przykład nie ma jeszcze na rynku, ale możesz to też wykorzystywać w swoim codziennym życiu, żeby żyło ci się lepiej, żebyś przestała błądzić, bo będziesz mieć po prostu pełno wskazówek do swojego życia i będziesz je wysypywać jak z rękawa dla siebie.
To prawda. To jest ważne też, co powiedziałaś, bo ostatnio właśnie sobie zdałam sprawę, że naprawdę łącząc channeling z inną metodą, to się totalnie wyróżniasz na rynku, dlatego że masz tak szybki wgląd w rozwiązanie, raz, że w źródło problemu, ale od razu dostajesz rozwiązania, bo to jest spełniona wersja twojego odbiorcy, wyższe ja. To jest po prostu gotowe rozwiązania tam są.
Więc to ja chyba sobie nie zdawałam dotychczas sprawy, że to jest taki ogromny zasób w channelingu, jak jest. I to jakby rozmowa z wami często mi też uświadamia o wielu zasobach, które channeling niesie, których dotychczas nie widziałam. Och, Monia, ja ci pięknie dziękuję.
Ja również.
Pięknie ci dziękuję za to spotkanie. Zajrzyjcie koniecznie na konto Moni, bo naprawdę robi magię, totalną magię. Jeżeli...
Bardziej zapraszam na stronę internetową i zapisanie się do na przykład newslettera, albo wczoraj wypuściłam nowy podcast, albo na moją właśnie stronę internetową monikafalowska.pl, bo teraz jestem tak symbolicznie na Instagramie.
O! Okej, o, no to super. I moi drodzy, jeżeli moja droga, jeżeli serce ci jakkolwiek zadrżało do tej przestrzeni, to zostaw pod live'em komentarz zmiana, dostaniesz szczegóły i informacje. Ja Tobie, Monia, bardzo, bardzo dziękuję. Trzymam mocno kciuki za Ciebie. Mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo na masterclass. To już w lutym. Będziemy działać na miesiąc luty, na odczyty.
Tak.
Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za Wasz czas i uwagę i do zobaczenia niebawem.
Ja również dziękuję.
Dzięki.
Pa.
Pa.